Witam serdecznie na kolejnym live. A dzisiaj będziemy mówić, tak jak w tytule, o jedności. I zacznę od tego, że przypomnij sobie moment, kiedy coś się w Twoim życiu pojawiało, czego bałaś się, bałeś się, może właśnie jakiejś nowej sytuacji. Nie chciałaś tej sytuacji, chciałaś wręcz uciec od tego, blokowałaś to wewnętrznie, może toczyłeś jakąś walkę wewnętrzną sama ze sobą, ze względu na to, że pojawiała się ta sytuacja, której nie chciałaś, nie chciałeś. A po pewnym czasie, jak już to wszystko minęło, zobaczyłaś, że to popchnęło cię gdzieś do przodu, że to, czego tak bardzo się bałaś, czego tak bardzo nie chciałaś, tak naprawdę przeniosło cię do innego punktu i teraz bardziej klarownie widzisz tą sytuację. I gdy spojrzymy na to, jeżeli my się blokujemy, jeżeli my czegoś bardzo nie chcemy, to my toczymy wewnętrzną walkę. Ale gdy my się pojednamy z daną sytuacją, zjednamy się w środku ze sobą, ale też i scalimy się z tą sytuacją, która pojawiła się, zintegrujemy się z nią na zasadzie akceptuję to, co się pojawia, przyjmuję to i z taką ciekawością zobaczę, co się wydarzy, ale oczywiście nie w bezczynności, tak? Ale chodzi o to, żeby popłynąć razem z prądem tej rzeki, aby nie hamować, nie blokować. I wtedy zdecydowanie łatwiej jest nam przejść ten etap, który jest niewygodny. Inaczej się dzieje, jeżeli my się blokujemy. Jeżeli toczymy tą wewnętrzną walkę, to wtedy ten opór powoduje jeszcze większą niewygodę, bo ta niewygoda jest w nas, w naszym ciele, w środku. Pojawiają się przeróżne emocje. Przy okazji jeszcze nasze ciało nam to wszystko pokazuje. Więc scalenie się i połączenie się ze sobą, zjednanie się ze sobą pomaga też, i oczywiście zjednanie się z tym, co się wydarza w naszym życiu, pomaga nam przejść zdecydowanie łatwiej i lżej pewne sytuacje. I gdy my jesteśmy w jedności ze sobą, z tym, co się wydarza, to my zaczynamy też inaczej patrzeć na tą sytuację. My zaczynamy zauważać, że ta niewygodna sytuacja, ta nieprzyjemna, nie, może ten problem, który się pojawił, On nam niesie też pewne skarby. Niesie nam pewnego rodzaju też pozytywne rzeczy, nie tylko negatywne, że gdzieś nas ukierunkowuje, że gdzieś nas prowadzi, dokonują się pewne zmiany i później, jeżeli się to już wydarzy, to możemy klarownie zobaczyć, że aha, przecież ja chciałam pewnej zmiany dokonać, a to jest jeden z punktów, który mnie popchnął dalej i znalazłam się troszeczkę w innym miejscu, gdzie teraz ja widzę, jakie dokonać kolejne wybory, jakie dokonać kolejne kroki, aby dokonać tej zmiany, o której tak bardzo długo już myślałem. I mówiąc o jedności, to nie chodzi tylko o to, abyśmy się łączyli ze sobą i z tym, co się wydarza, gdy jest ładne, piękne, ale też z tą ciemną stroną, z tym, co jest niewygodne. I to dotyczy także nas samych, jak i naszego życia, tego, co się w naszym życiu wydarza. Co mam na myśli? Jednoczyć się ze sobą, nie tylko z tą częścią nas, która jest fajna, która jest zabawna, która jest miła, przyjemna, ale też z tym, co uważamy, że jest niefajne, nieprzyjemne, to gdy się pojawiają w nas nieprzyjemne emocje, gdy coś w środku burzy się w nas, mamy wrażenie, że takie rozdwojenie w środku, dyskomfort emocjonalny. My się też z tym mamy łączyć, nie odrzucać tego. Nie odcinać się od tego, co jest niewygodne i co boli. I tak samo w świecie zewnętrznym akceptować i przyjmować nie tylko te fajne sytuacje, z tego, co my czerpiemy radość, to, co jest przyjemne, komfortowe, ale także jednoczyć się z tym, co właśnie przychodzi nieprzyjemne. To nie chodzi o to, że tylko tą ładną stronę naszego życia mamy lubić i jednoczyć się z nią. Nie, my mamy scalić się ze wszystkim, co się dzieje w naszym życiu i ze sobą samym, także w całości, tacy, jacy jesteśmy. I nie wybierać tylko tych ładnych kąsków u siebie, czy też w naszym życiu. Gdy my stawiamy opór, będzie toczona wewnątrz walka. A my nie chcemy walczyć ze sobą, my nie chcemy walczyć ze światem. Jeżeli my i zaakceptujemy to, co w nas jest niewygodne, i teraz tu się na chwilę zatrzymam, ale tylko dokończę zdanie. Gdy my zaakceptujemy to, co jest w nas niewygodne, my przestaniemy też to widzieć. To przestanie pojawiać się co rusz w naszym życiu. I gdy my jedną myśl właśnie chciałam przed chwilą powiedzieć i uciekło mi, to ja za chwilę do tego wrócę. Wyobraź sobie, że kochasz siebie, ale tylko tą część, która jest dla ciebie wygodna. Tylko tą część, która tobie odpowiada. No to tutaj nie można mówić o miłości do siebie takiej prawdziwej, no bo jednak odrzucasz pewną część siebie, odrzucasz to, co jest niefajne według ciebie. I zastanów się, czy ta niewygodna część ciebie zasługuje na to, żeby ją odrzucić. Bo popatrz, wszystko to, co jest dyskomfortem dla nas, niesie nam informacje, bardzo ważne informacje o nas i dla nas. Czyli jeżeli pojawiają się też jakieś emocje w nas, to ja już tutaj wspominałam, one są jak taki kurier, listonosz, który przynosi nam informacje. One są kierunkowskazem. One chcą nam pokazać coś, czego my nie widzimy. Coś, co może jest w naszej podświadomości. Coś, co wykracza poza naszą, powiedzmy, wyobraźnię, bo my jesteśmy wsadzeni w takie kartoniki, wyuczeni jesteśmy, zaprogramowani, a emocje pokazują nam coś więcej, coś poza tym. Więc chodzi tylko o to, żeby zobaczyć tą emocję, dokąd ona nas prowadzi. I tak samo z sytuacjami, które pojawiają się w naszym życiu, które może burzą nasz spokój, radość. I popatrzmy też na to, co one chcą nam powiedzieć, te sytuacje. Gdzie chciałyby nas zaprowadzić, z czym to się łączy, bo jeżeli ja mam jakąś intencję, to nie jest tak zawsze, że będzie pięknie, kolorowo i doprowadzi mnie wszechświat do tego miejsca, w którym mam być. Nie, no po drodze będą wyzwania. Więc przyjmijmy te wyzwania, no bo przecież chcemy dokonać jakiejś zmiany, chcemy jakiejś zmiany w naszym życiu, więc popatrzmy na to z takim zaufaniem, że dobrze, wiem, czego chcę, pojawiły się jakieś sygnały, jakieś sytuacje na mojej drodze, które nie są wygodne, ale przyjmuję je, bo to może właśnie jest część tego mojego planu, tylko ja tego jeszcze nie widzę, może ja jeszcze czegoś nie rozumiem. I emocje tak samo. Przyjrzyj się im, bo Bo te emocje chcą nam tylko pokazać, albo z czym popracować, albo co zobaczyć w sobie. Co mamy przyjąć w sobie, co odrzucamy. One nie są dla nas wrogiem. I każda emocja jest bardzo ważna. I nie ma złych emocji. Są niskowibracyjne, wysokowibracyjne, ale wszystkie są bardzo ważne. Więc nie wybierajmy tylko tych kąsków, które są przyjemne dla nas i dobre, bo my tu egzystujemy, my się uczymy, my doświadczamy tutaj na ziemi. I my nie mamy doświadczać tylko tych pięknych rzeczy, bo my się wzmacniamy, my się budujemy na podstawie doświadczeń tych nieprzyjemnych. Tam, gdzie są wyzwania. My uczymy się na wyzwaniach. My podnosimy się. Właśnie przechodzimy na kolejny poziom dzięki tej nauce. Tak samo popatrzcie na szkołę, tak? Idzie się do pierwszej klasy, do drugiej, do trzeciej. I dla każdego rocznika w szkole ten rok szkolny jest ciężki. Ale później, jak idziesz do jeszcze wyższej klasy, to już patrząc na ten poprzedni rok mówisz, łatwe, już to przecież potrafię. Ale to też było wyzwanie kiedyś dla ciebie w tej danej klasie. Ale przeszedłeś ten etap, poszedłeś do kolejnej klasy, na kolejny rok może studiów i już ten poprzedni rok był, inaczej patrzyłeś na to, czego się uczyłeś wcześniej. I tak samo jest w naszym życiu. Są etapy i nie zawsze one są wygodne. Ale my się uczymy, my wzrastamy, my się budujemy od środka. Więc przyjmijmy to, co się dzieje w naszym życiu, te doświadczenia jako lekcję, jako nauka. I łatwo nam powiedzieć, gdy życie przynosi nam tą dysharmonię, burzy nasz spokój. Łatwo nam powiedzieć, to nie miało być tak. Ja sobie coś innego wymyśliłam, ja sobie życzyłam czegoś innego. Ale tak jak powiedziałam, może właśnie ta sytuacja prowadzi ciebie w konkretne miejsce. To jest tylko jeden malutki element, ale ten element jest bardzo ważny. Brak jednego elementu w całej budowli spowoduje, że nie będzie wszystko połączone tak, jak należy. Więc czasem zastanawiamy się i możemy myśleć, że to jest bez sensu w ogóle to, co się pojawiło w moim życiu, ale to jest też coś, co jest bardzo ważne, aby scalić wszystkie elementy dookoła i żeby dotrzeć do konkretnego celu. I tak jak wspomniałam, scalenie, jedność, do której my dążymy, to nie jest tylko w jedności ze sobą, bo tylko z tym, co jest przyjemne we mnie i tylko w jedności z tym, co przyjemne do mnie przychodzi, ale to jest też jedność, połączenie się ze wszystkim, z tym, co jest piękne i co brzydkie we mnie, z tym, co jest przyjemne w świecie zewnętrznym i niekomfortowe. I wtedy życie staje się lżejsze. Wtedy my płyniemy właśnie z nurtem tej rzeki, w spokoju, w tej akceptacji. Nie ma tej walki. Oczywiście w spokoju to w takim kontekście, że no dzieje się, tak, ale ja zachowuję ten spokój na zasadzie, że nie walczę. Przyjmuję, że to jest takim, jakim jest i tyle. I dzisiaj zapraszam Cię do tego, aby zatrzymać się na chwilę i popatrzeć na swoje życie, na to, co się dzieje, popatrzeć też na to, co jest w Tobie. I gdy teraz w Tobie pojawia się coś niewygodnego, coś nieprzyjemnego, to zastanów się, co to jest, czego Ty nie chcesz przyjąć, czego nie chcesz zaakceptować, co chcesz odsunąć od siebie. Zastanów się, co to jest, zapisz to, ale wejdź w to głębiej. Nie tylko, że nie podoba mi się, że nie wiem, szef dał mi wypowiedzenie, tylko wejdź głębiej, co tobie się nie podoba. Z czym tak naprawdę walczysz wewnętrznie? Bo to wcale nie chodzi o to wypowiedzenie z pracy. Chodzi o to, że może trzeba stanąć w odpowiedzialności za siebie i poszukać innej pracy. Może to, że poczucie odrzucenia, szef mnie odrzucił, jakaś rana się otworzyła przy okazji. Poczucie braku docenienia. Zastanów się, kiedy ty siebie nie doceniasz w pełni. Może w tej pracy już za długo siedziałaś, siedziałeś. Mówiłaś sobie i mówiłeś już dziesiątki razy, że muszę z tej pracy odejść. Ale nie byłaś na tyle w jedności ze sobą, żeby podjąć tą decyzję. Może z powodu lęku. Co się głębiej kryje? Z czym tak naprawdę walczysz? I Co jeśli właśnie ta sytuacja, która się teraz wydarza, jest jednym z elementów tej drogi, która prowadzi cię do twojego pięknego jutra, do twojej tej pięknej przyszłości, którą afirmujesz. Może właśnie zaczęło się to manifestować w twoim życiu. Pojawiły się teraz pewne okoliczności, które nie są komfortowe, ale to ciebie prowadzi do tego punktu, do punktu wyjścia, do tego momentu, do tego miejsca, o którym marzysz. Więc połącz się ze sobą. Zachęcam cię do tego, żeby połączyć się ze sobą w tej jedności, patrząc na tę piękną swoją stronę, ale i też na te emocje, na to, co się w tobie pojawia niefajnego i nawet jeżeli wyjdzie tobie w kontekście tej sytuacji, którą teraz przechodzisz, że jest niewygodna, wyjdzie coś, co według ciebie jest niefajne w tobie, przyjrzyj się temu, zaakceptuj to, że to jest i zastanów się, co to w tobie chce tobie pokazać. Ta emocja, te myśli. Nie odrzucaj tego. Nie czuj się winny, winna, że może źle myślisz o kimś, o sobie, że może nie powinieneś, nie powinnaś. Zaakceptuj to, co czujesz, to jakie to jest, bez poczucia winy, bez odrzucania, bez złości, bez wstydu. Chodzi o to, żeby bardziej wchodzić w siebie i jeszcze bardziej siebie poznawać. Jeżeli my nie uciekamy od tego, to samo znika, bo to jest już zobaczone. Więc nie uciekaj, tylko przyjrzyj się temu. I jednocz się w całości ze sobą, ale też w całości z tymi sytuacjami, które się pojawiają w twoim życiu, choć nawet są niewygodne. Czy ja to mówię w nawiązaniu z partnerem, partnerką? Nie, ja dzisiaj mówię ogólnie o jedności, żeby się scalić z każdą swoją stroną, żeby nie tylko jednoczyć się z tą fajną częścią nas, czy też z tą fajną częścią naszego świata zewnętrznego, że jednoczymy się i jesteśmy szczęśliwi i radośni tylko wtedy, gdy jest fajnie. I że akceptujemy tylko tą naszą fajną część, która jest w nas. Chodzi mi o to, że jedność polega na tym, że łączymy się ze wszystkim, to co jest w nas, to co fajne, co niefajne, co niewygodne, a w świecie zewnętrznym chodzi o utrzymanie tej jedności I z tym, co wygodne przychodzi do nas, co jest fajne, daje nam radość i zabawę, ale też i z tym, co jest nieprzyjemne, żeby nie walczyć, bo chodzi o to, żeby nie walczyć, tylko płynąć z prądem, bo jeżeli my się poddamy temu, poddamy, ale w sensie takim akceptacja, akceptuję to, co do mnie przychodzi, to wtedy zdecydowanie łatwiej, gładko nam jest przejść pewne ciężkie sytuacje, te wyzwania, zdecydowanie łatwiej. Ale ja się toleruję, takiego jakim jestem, fantastycznie. O to właśnie chodzi. My mamy się tolerować, akceptować, ale tolerować. Właśnie, tolerujesz siebie czy akceptujesz? Bo tolerować to jest takie, okej, no dobra, ale tak w środku tam nie do końca mi pasuje. Akceptacja to jest akceptuję wszystko. Wszystko w sobie i jednoczę się z tym, bo nawet to, co jest niewygodne, jeżeli my to zaakceptujemy, to zacznie to znikać, bo to jest w końcu zauważone. Te pewne emocje, pewne nasze zachowania, one pojawiają się, żeby były zauważone przez nas, żebyśmy weszli troszeczkę głębiej, zastanowili się, co to nam mówi o nas samych. Dobrze, nie widzę więcej pytań. Moi drodzy, dziękuję Wam za dzisiaj. Zastanówcie się właśnie, co jest takiego teraz, w tym momencie, z czym na przykład się nie zgadzasz w swoim życiu albo z tym, co pojawia się w tobie. Zastanów się dzisiaj, przeanalizuj, ale na takim głębszym poziomie, dokąd cię to prowadzi. Więc na dzisiaj dziękuję Wam bardzo za obecność, dziękuję za subskrypcję, za lajki i życzę Wam cudownego dnia i widzimy się już w najbliższym czasie, już niebawem. Do zobaczenia, miłego dnia, pa pa.